Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jako że niedawno odbył się finał jednej z najlepszych produkcji ze świata Ninjago, to wypadałoby przedstawić wam nową, odświeżoną topkę 10 najlepszych sezonów LEGO Ninjago. Dla przypomnienia, to jest tylko moja opinia i ty, drogi widzu, nie musisz się z nią zgadzać. Daj znać za to w komentarzu, jakie sezony są twoimi ulubionymi i przede wszystkim dlaczego. A my już lećmy do właściwej części materiału. Miejsce 10. Zastanawiałem się tutaj pomiędzy dwoma sezonami, a mianowicie 10 oraz 11. Jednakże muszę wybrać tylko jeden i będzie to sezon 10, Inwazja Oni. Ten sezon mocno traci na tym, że miał tylko 4 odcinki, które wprowadziły nam demony, nowych wrogów, z którymi ninja musieli się zmierzyć. To była największa bolączka. Niestety oni pojawili się tylko dlatego, że ktoś musiał być tutaj głównym wrogiem, zatem dostaliśmy randomowego generała Omegę. Dodatkowo cierpią w tym sezonie wątki ninja, które wypadły po prostu słabo. Pixal za to pokazała swoją wartość. Ten sezon znajduje się na tym miejscu z jednego konkretnego powodu. Zakończenie póki co wątku Garmadona. Tak czy inaczej sezon mógłby być 100 razy lepszy. Miejsce 9. Sezon 8, Synowie Garmadona. Jest to produkcja, z którą mam najwięcej wspomnień, a to ze względu na to, że robiłem na temat niej najwięcej filmów. Zarazem 2018 rok był tym jednym z przełomowych dla mnie lat, gdzie między innymi właśnie przez Ninjago, tak, Ninjago, poznałem super ludzi. Sezon 8 po czasie można uznać, że nie był najlepszy. Pierwsza połowa sezonu jest zwyczajnie kiepska, nie wyjaśnili praktycznie nic o motocyklistach, Samurai X został od tak wytłumaczony, jakby nikt się nie spodziewał, że była to Pixal, a rodzina królewska na czele z Hutchinsem to koszmar. Najciekawszym aspektem w tym sezonie były oczywiście maski Oni, które wydawało się, że będą ciągły za sobą fajną historię. No właśnie, wydawało się. Do tego powrót Garmadona jako złola. Szkoda trochę potencjału na lepszy wstęp do większej historii. Miejsce 8. Sezon 1. Rok Węży. Jako że od niego zaczynał się pełnoprawny serial, to nie mogło go zabraknąć w topce, w szczególności, że początki nie były takie złe. Niosły za sobą wężonów, ciekawe osobniki, które z biegiem sezonów dostały rozbudowaną historię. Plus oczywiście tutaj za Scalesa i Pythora moją ulubioną dwójkę. Historia zbyt skomplikowana nie była, ale za to przynajmniej wspominam dobrze tamten okres. Zane wydawał się najciekawszą postacią tam i faktycznie im dalej podążaliśmy za nim, To tak było. Miejsce siódme. Sezon drugi, Rok Węży. Przygoda trwa. Początkowo właśnie tutaj historia miała się zakończyć, ale serial został kontynuowany. Pierwsze kilka odcinków było ok, bo rozbudowały postacie z Ninjago City, ale dopiero później, gdy doszedł do tego wątek ojca Zane'a i Mroczna Wyspa, to zrobiło się o wiele ciekawiej. Szanuję za motywy, które tam się pojawiły, jak chociażby temat Złotych Broni i postaci Garmadona. Jeżeli faktycznie tutaj byłby wielki finał, to byłoby to godne zakończenie. Miejsce szóste, sezon trzeci, Reaktywacja. Kreskówka dostała kontynuację, w której to głównym bohaterem był mistrz lodu Zane. Był to najlepszy zabieg, jaki twórcy zrobili, ponieważ to właśnie ta postać w dwóch poprzednich sezonach była jedną z ważniejszych, a teraz, gdy dostał on jeszcze więcej do roboty, to już w ogóle super. Do tego dochodzi dobry Garmadon, który był fajnie napisany. Te dwie postacie uważam za najciekawsze w tej produkcji. Ze Złoli dostaliśmy powrót Overlorda i Pythora i było to ciekawe połączenie tych postaci. Szanuję mocno za to. Miejsce piąte. Sezon szósty. Podniebni Piraci. No największą wadą w tym sezonie bez dwóch zdań było cofnięcie wydarzeń. Ten aspekt spowodował, że wiele osób nie lubi tego sezonu. No ja się im nie dziwię. Przynajmniej te wydarzenie spowodowało, że kiedyś twórcy mogą wrócić chociażby do rodziny Jaya. To, że ta postać dostała więcej do roboty, było czymś fajnym. W końcu mogłem polubić trochę go bardziej, bo nigdy jakoś za nim wielce nie przepadałem. Szanuję, że inne drugoplanowe postacie miały coś do roboty. Nadakhan uważam, że jest jednym z najlepszych wrogów serialu i zdania nie zmienię. Miejsce czwarte, sezon 12, Prime Empire. Jest to jeden z najlepiej dopracowanych sezonów, gdzie twórcy włożyli dużo serca, aby go zrobić. To po prostu czuć podczas oglądania. Jay ponownie został doceniony, brakowało tego, ponieważ w poprzednich sezonach był średnio napisany. Fajnie uzupełnia się dalsza relacja tej postaci z Nią. W tym wszystkim dostaliśmy ciekawy świat Prime Empire stworzony przez Miltona Dyera i spoko napisane drugoplanowe postacie, szczególnie Okino. Jak najbardziej jest kilka rzeczy, które należałoby zmienić albo wyrzucić, ale jako całość sezon dostarcza rozrywkę. Ogromny plus za to, że Mechanik stał się głównym wrogiem wraz z Unagamim. Jak tak dalej będą doceniać pomniejszych wrogów, to ja rozumiem.
Oczywiście też szanuję mocno za postać Pixal, która w tym sezonie no wymiatała, w 100% wymiatała i mam nadzieję, że w kolejnych sezonach także dostanie dużo do roboty, bo ostatnimi czasy no ma co robić i niech tak zostanie. Najlepiej jeszcze jakby się pojawił o niej osobny sezon, bo zasługuje na to. O sezonie 12 mógłbym gadać godzinami, ale nie będę przedłużał i lećmy dalej. Miejsce trzecie, sezon 5, Opętanie. No ciekawie twórcy to wszystko poprowadzili. Poznaliśmy mistrza wiatru Moro, który był dawnym uczniem Wu. Jego historia została dopracowana w 100%, dzięki czemu stał się jedną z najlepszych postaci w kreskówce. Motywy związane z pierwszym mistrzem Spinjitzu, kryształem krainy i 16 krainami były interesujące w tamtym momencie. To, że Colt stał się duchem, było nietypowe i fajnie, takie rzeczy lubię. Największym problemem, jaki mam tutaj w tym piątym sezonie, to to, że to Nia powinna być główną bohaterką, a nie Lloyd. A to ze względu na to, że z siostrą Kaja dostaliśmy najwięcej nowych rzeczy, które były warte uwagi. To ona nawet pokonała ostatecznego wroga, zatem no coś tutaj nie do końca zostało przemyślane przez LEGO. No ale okej, to nie zmienia faktu, że piąty sezon jest bardzo dobry. Miejsce drugie, sezon 14, Wyspa i Seabound. Co jak co, ale twórcy przy tym sezonie mocno się postarali, czego bym się nie spodziewał, szczególnie po poprzednim 13 sezonie o Kolu. Nie miałem żadnych większych oczekiwań wobec tego, co dostaliśmy w tym roku, a tu się okazuje, że doszliśmy do tego momentu, że pokazali coś naprawdę mocnego. Nia była główną bohaterką, no i tutaj leci ogromny szacunek. To, że miała dookoła relacje z przyjaciółmi i rodziną, pogłębiło bardziej mistrzynię wody i o to chodzi. Tego potrzeba więcej w przypadku innych postaci. Doczekaliśmy się kolejnego wspaniałego wroga w serii, jakim jest Kalmar. Jego decyzje i dokonania były uzasadnione w 100%. Nie dziwota, że w końcu zginął. W końcu z jakimś wrogiem to się stało. Do tego w 14 sezonie twórcy zadbali o spójność. Tego brakowało od dłuższego czasu. Tutaj wszystko zostało przemyślane od początku do końca. Ogromne serducho dla tej produkcji. Oby kolejne sezony też takie były. Miejsce pierwsze, sezon 4, Turniej Żywiołów. Nic się nie zmieniło. Nadal uwielbiam ten sezon, ponieważ mam z nim też bardzo dobre wspomnienia. Świetnie się bawiłem, oglądając na ekranie różnych mistrzów żywiołów.
Dostałem przy okazji super wrogów, jakimi są Klaus i Chen. Ich historia z przeszłości została dobrze dopracowana i fajnie się to wiązało z kolejną postacią, Garmadonem, który podczas finału poświęcił się dla dobra Ninjago. Było to godne zakończenie dla tej postaci w tamtym czasie. W czwartym sezonie był już takim typowym mentorem i to wszystko dobrze się ze sobą łączy. Szanuję za wszystko, co było w tym sezonie. No 2015 rok to był dobry moment dla Ninjago. I to byłoby na tyle w tym materiale. Przekazałem wam obiecaną nowiutką topkę sezonów Ninjago. O każdym z tych sezonów pewno bym gadał o wiele dłużej, ale po co niepotrzebnie przeciągać. Dzięki zatem za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. Na razie, cześć!